Siemano, siemano widzowie, z tej strony Kamyk, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Rebirth Champions Ultimate. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zarabiać tysiące tokenów. Ale ty, mój drogi widzu, bez przedłużania zostaw sobie teraz łapeczkę do góry, subskrypcję z dzwoneczkiem i ja już cię, mój drogi widzu, zapraszam do oglądania. Widzowie, więc pierwszym sposobem będzie oczywiście wykluwanie jajek, ale pewnie się mnie zapytacie, Kamyk, ale jak to wykluwanie jajek? No oczywiście jest to bardzo proste, ponieważ widzowie, w pierwsze dni update'u najdroższe pety, czyli powiedzmy Galaxy Eternale, Secrety są, widzowie, bardzo, ale to bardzo drogie. Więc co robicie? Kiedy wybije, widzę, pierwszy dzień update'u, czyli tego, co na przykład powiedzmy, co będzie za trzy dni, co robicie, widzowie? Jeżeli otwieracie na samym początku jajka, wydropicie powiedzmy jakiegoś nawet Galaxy Eternala albo nawet Galaxy Shiny Eternala, to co z tym robicie? Nie, nie czekacie, widzowie, do następnego dnia czy coś, tylko od razu, widzę, pędzicie na Trading Plaza i idziecie go sprzedać za bardzo duże tokeny, ponieważ widzowie, pierwszy dzień update'u Shiny Galaxy Eternal może być warty nawet tysiąc plus tokenów, albo nawet i widzę więcej. Jest to pierwszy sposób na zarabianie dużej ilości tokenów. Widzowie, drugim sposobem na zarabianie tokenów jest oczywiście topka, ponieważ widzowie, za topkę, za nagrody właśnie w topce klanowej możemy dostać oczywiście tokeny za, powiedzmy, dam przykład na moim klanie właśnie, w którym mamy top sześć. No nie mamy, widzę, nagrody za top sześć, jest, widzę, dopiero nagroda za top dziesięć, czyli powiedzmy top jeden gracz w naszym klanie dostanie trzysta tokenów, top pięć graczy w naszym klanie dostaje sto pięćdziesiąt token, top dziesięć dostaje pięćdziesiąt tokenów, no i inni dostają po dwadzieścia pięć token. To też jest sposób na zarobek, oczywiście też z Supremem, więc to jest kolejny sposób. Kolejnym też sposobem też również będzie topka, ponieważ widzę, w sezonowej topce możemy dostać za top jeden trzy tysiące tokenów, za top trzy tysiąc siedemset pięćdziesiąt, za top dziesięć tysiąc, top dwadzieścia pięć pięćset, za top pięćdziesiąt dostajemy dwieście tokenów oraz za top sto dostajemy sto dwadzieścia pięć tokenów. Więc widzę, z samego top sto macie już plus kolejne sto dwadzieścia pięć tokenów, plus dodatkowy Supreme, który też będzie sporo warty. Oczywiście widzowie, nie możemy również zapomnieć o topkach właśnie w klanie, ponieważ widzowie, klan Wojdy jest top sześć w oczywiście Rebirthach oraz top pięć w hatchingach, czyli dostaniemy, widzę, nagrody za oczywiście top dziesięć, ponieważ nie ma za top pięć nagród. Ale top jeden gracz dostanie sto tokenów, top pięć graczy, oczywiście mówię, za top dziesięć dostanie pięćdziesiąt token, pięćdziesiąt tokenów, top dziesięć graczy w klanie dostanie dwadzieścia pięć tokenów, no i to tylko tyle. Więc widzowie, kolejnym też sposobem również będzie oczywiście też ta topka klanowa, więc jeżeli o niej zapomnieliście, to radzę sobie wam o niej przypomnieć, ponieważ z tej topki też możecie wygrać sobie, wygrać, oczywiście dostać tokeny, jeżeli jesteście właśnie w topersce. Ale żeby wykonać kolejny sposób, musimy przenieść się na Trading Plaza. Okej, widzowie, ja już jestem na Trading Plazie i pokażę wam, o co mi chodzi. Widzowie, naturalne jest, że sprzedajecie sobie rzeczy, ale zobaczcie to. Tutaj pan kolega o niku Or, nieważne, Sprzedaje, widzowie, Rainbow Aurę za trzysta sześćdziesiąt dziewięć tokenów, więc widzowie, na przykład powiedzmy, on sprzedaje za trzysta sześćdziesiąt dziewięć tokenów, a wy sobie taką wystawiacie za czterysta tokenów. Może nie jest to jakiś za dobry przykład i nie wiem, czy, on, czy wam ona się selnie za czterysta, ale zawsze warto próbować i po prostu nie patrzcie na ten jeden przykład, po prostu patrzcie na inne rzeczy. Więc po prostu kupujecie ją, widzowie, za taniej, czyli po prostu kupujecie na przykład powiedzmy za trzysta sześćdziesiąt dziewięć tokenów i sprzedajecie ją powiedzmy drożej, na przykład za czterysta token i już jesteście na plus prawie o czterdzieści tokenów. Nie jest to za duży zysk, ale w, z czasem, jeżeli będziecie kupować inne rzeczy i wystawiacie za więcej, to będzie wam się to powoli zwracało. Więc to jest oczywiście kolejny sposób. Widzowie, kolejnym sposobem na zarabianie dużo tokenów to oczywiście wystawianie słabych petów. O co mi, widzę, chodzi? Jeżeli macie dużo petów, powiedzmy, ja mam na przykład dużo petów sto dwadzieścia Q D, więc widzowie, wystawiam sobie takiego jednego peta za jeden token i wystawiam ich jak najwięcej mogę. W moim przypadku mogę wystawić ich pięćset, ale w jednym slocie da się maksymalnie ich wystawić sto, więc wystawiam sto takich oczywiście petów. Nie wiem, czy ktoś to kupi, ale jeżeli by kupił, to widzowie, z tylko takich petów mam już sto tokenów, więc jest to, widzowie, kolejny fajny sposobik. Ponieważ widzowie, no nie oszukujmy się, jest tutaj też dużo nowych graczy, którzy sobie kupią tokeny za Robuxy, ale nie będą wiedzieli, co jest dobre, a co nie, więc będą nawet z jakieś słabsze pety mogą kupować właśnie też za jeden token, więc jest to też bardzo opłacalna taktyka, ale wcześniejsza taktyka jest oczywiście też bardzo użyteczna. Widzowie, to by raczej były wszystkie taktyki oczywiście w dzisiejszym odcinku. Też możecie, widzowie, tradować się z ludźmi i po prostu kupować od nich z-, po prostu taniej i wystawiać te rzeczy po prostu drożej. To też jest taka taktyka, ale to już wam wcześniej o niej powiedziałem. Widzowie, no to chyba by było na tyle dzisiejszego odcinka. No raczej wszystkie wam taktyki powiedziałem na zarabianie tokenów i właśnie jak najwięcej ich zarabiać, ale widzowie, oczywiście na sam koniec odcinka zrobimy sobie jakiś konkursik. Więc widzowie, jeżeli byście chcieli wygrać, powiedzmy, hmm, takiego, widzowie, Eternala Toxic trzysta sześćdziesiąt Q D, to co jedyne musicie zrobić? Musicie sobie zostawić łapeczkę do góry pod tym odcinkiem, subskrypcję z dzwoneczkiem na kanale oraz w komentarzu musicie napisać swój nick z Robloxa i ile macie aktualnie tokenów. A na ekranie wyświetla wam się zwycięzca z poprzedniego odcinka. Serdecznie mordeczko ci gratuluję oraz napisz do mnie w wiadomości prywatnej na Discordzie, do którego linka będziesz miał w opisie. Więc dobra widzowie, to by było na tyle dzisiejszego odcinka. Dzięki serdecznie za oglądanie go. I co? I widzimy się już w kolejnych. Siemano widzowie, cześć!